Dzisiaj mam wam do pokazania naprawdę wyjątkowy samochód, zresztą zobaczcie sami. To, co stoi za mną, to oczywiście Nissan trzysta pięćdziesiąt Z, calutki w pakiecie Rocket Bunny. Auto, jak możecie zobaczyć, jest niesamowicie szerokie. No i muszę przyznać, że naprawdę spasowanie tych wszystkich elementów i to, jak one wyglądają, no jest na najwyższym poziomie.
I rzecz jasna ogromna w tym zasługa właściciela, który własnoręcznie szlifował i ogarniał te wszystkie elementy, żeby wyglądały jak najlepiej. Chapeau bas. Warto też zaznaczyć, że samochód został w całości polakierowany w kolor z palety Lamborghini, którego nazwę widzicie teraz na ekranie. Jeśli chodzi o wnętrze, pierwsze co nas wita to customowa, karbonowa kierownica, naprawdę świetnie się trzyma.
Oprócz tego mamy podłokietnik nie z tej ziemi i całe wnętrze zostało obszyte w nubuku łącznie z bagażnikiem. Wygląda naprawdę świetnie.
Całość wygląda bardzo elegancko, niczym jakby tak wyjeżdżało z fabryki w jakimś naprawdę kozackim pakiecie.
Nie da się ukryć, że strona wizualna tego samochodu jest jego ogromnym atutem. Jednakże jeśli chodzi o modyfikacje mechaniczne, nie ma ich tu zbyt wiele. Taka na pierwszy rzut ucha słyszalna zmiana do zmiana układu wydechowego. Zobaczcie, jak to gada.
Auto jest oczywiście na powietrzu, a zakres pracy zawieszenia widzicie właśnie teraz.
W tym materiale to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę, no i zapraszam na kolejne materiały w przyszłości. Do zobaczenia. Cześć!